To Eldo na rejonie, Hunter na mikrofonie. Witam was w kolejnym odcinku z najlepszych z najgorszych, czyli wasze mapy Minecraft. Yy, ustawienia. Game Mode dwa. O, działa. Keep inventory. Niezmienna pogoda, ciągły dzień. Powrót. Dobra. Info mapie. Mapa ma pięć leveli. Parkour, łatwy labirynt, find the button, strzelanie z łuku, quiz. Mapa jest typową, dobrze zrobioną mapą z typowymi levelami. Mapa zrobiona w Voidzie, mapa dla mister Hunter już nie Bright. <clears throat> Od Jolo, Jolo Cowboy. Piszę, jak czytać mój nick, bo wiele osób go czyta. Źle, dobra. To ja go przeczytałem dobrze, mam nadzieję. Yy, graj na G M dwa, graj peaceful, nie cheatuj, nie buguj mapy. W sumie rób co chcesz, możesz używać spawn point gdzie chcesz, nie pomijaj leveli, jeżeli nie ma możliwości. Dobra. To ja jestem chyba już gotowy do startu. Yy, łatwy parkour, level jeden. Elo Benz, dobra, lecimy. Matko bosko. Jakie żywe kolory. Lubię takie kolory, takie parkury, lubię też. O, pa, jaki parkour. No nie, no kurwa, czemu? Czemu wy robicie gnoje, kochane moje zajebane? Takie parkury robicie, nie róbcie takich parkurów, kurwa. Lecimy, lecimy. Dobra, spawn point. Spawn point. W ogóle mapa zrobiona na jeden czternaście, to jest pierwsza mapa chyba na jeden czternaście zrobiona. Zobaczymy, patrz, my, kurwa, trudny parkour, ja pierdolę i pan Paweł. Matko bosko, kochano. Patrz, jaki jestem frajer. Kill M R Hunter Bright. Dobra, kill A może być. Ale, ale gunwo. Ale gunwo. <laughs> Bez kitu. Jak ja nie, po, nie potrafię grać w Minecrafty. Po co ja w ogóle gram w Minecraft, jak ja nie potrafię grać w Minecrafty? I czy możecie, możecie kurwa nauczyć się robić inne mapy? Bardzo bym was prosił. Granie tego samego to jest... To jest... No nie jest fajne, no po prostu, no. Nie mogę tego powiedzieć inaczej, no wkurwia człowieka niesamowicie, granie cały czas to samo. Ja wam kurwa bym kiedyś zrobił taki challenge, żebyście grali w to samo. O, Elo Benz, tu była bariera? A, tu była bariera, dobrze skoczyłem, dobrze. Level czwarty, łatwy labirynt. Tam nie idź. To pójdę. <laughs> Mówiłem nie idź, tu nie ma nic ciekawego. Kurde, dobra. Ej, to jest chyba... To jest chyba... Ja pierdolę, no nie gadaj.
Co za cudowny labirynt. Ja! <coughs> Find the button. Jest podpowiedź? Nie ma podpowiedzi. To był najlepszy labirynt, jaki w życiu przeszedłem. Przysięgam. Nie było lepszego labiryntu. Nigdy nie grałem lepszego labiryntu. To jest najlepszy labirynt, jaki grałem. Cieszę się, że było mi dane grać tak superancki labirynt. Czekaj, tu se skoczę. Ty, gdzie ten guzik jest? Gdzie ten baton? Baton! Kurwa, gdzie to jest, ty? Ech. No mi się wydaje, że tutaj jest, nie? Nie, nie ma tu. A tu jest, dobra. Okej. To co lubię. A, pierdolno od razu. A, nie mogę, dobra, myślałem, że sobie mogę skrócić. Proszę mnie aktywować przyciski. O! Level siódmy quiz. Czekaj. Y. A, wpisz spawn point. Dobra. <laughs> I tak myślę, kurwa, o co chodzi? Ile pytań, ile lat ma Notch? A nie wiem, kurwa, z trzydzieści dziewięć, o. Ile jest dyń w M C jeden czternaście? trzy chyba. Czy w M C da się być nieśmiertelnym? Tak, na, a nie, na G M jeden też się nie da. Nie da się. Y, gratulacje, udało ci się przejść moją mapę. Proszę mapę y, oceń od zera do dziesięciu. Od zera na dziesięć. Oceniam od zera na dziesięć. To... Y, y, popatrz sobie na Zbigniewa owce. <laughs> Nie, dobra, nie będę patrzył. Best labirynt ever po, po prostu. To był najle... Takie labirynty, słuchajcie, to ja mogę przechodzić. Takie labirynty to ja mogę przechodzić. Dobra, mordy, mordeczki, mordunie. Serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie i to było na tyle. Kolejny odcinek z mapek albo w tym tygodniu, albo w następnym. A, jestem popierdolonym Minecrafterem. <laughs> Tak, że to by było na tyle. Żegnam się z wami. Do następnego. Trzymajcie się and yo.